Hej wszystkim, z tej strony Franek, witajcie w nowym... Czemu ja chciałam powiedzieć w nowym odcinku? W nowej grze, tak, w nowej grze. Będzie to... To będzie seria, będzie dużo tych odcinków, jeżeli... Powiem wam tylko jedno, że jest konkurs. Jak zostawicie dwadzieścia łapek w górę, to wyjdzie drugi odcinek z tej pięknej gry. Ale jeżeli chcecie, aby więcej było Teardown, tymi odcinkami macie łapki subików, też się bardzo ucieszę. No to dziś wam powiem, jak ruszyć lokomotywą moją ulubioną, czyli E T dwa dwa. Włączmy sobie światło. Światło tutaj się włącza. Już wam pokazuję czym. No to właśnie takim przecinkiem się to włącza, takim dziwnym przecinkiem. No i tutaj macie oświetlenie. Powiem wam, jak ruszyć tą lokomotywą. Wy będziecie mieć tak samo. Tutaj piszę E T dwa dwa, tu jest rodzaj. Tutaj mamy jakąś kawusię. To jest, tak, to mamy tutaj jakąś kawusię, która wlazła w tekstury. Mamy tu klucz. Mamy tutaj klakson. Jeżeli chcecie tak mieć kursor, taki jak ja, może go nie widać, to klikacie Alt. No to na początku podnieśmy sobie pantografy. Proszę bardzo, podnos-, podniosły się, możemy zobaczyć to. O, podniosły się. O, załączyły się właśnie. Podgłośnię sobie, bo pewnie nic nie słyszycie. Dobra, tylko włączę wiatraki w komputerze, dobrze. No to możemy chodzić. No to włączamy. Potem, jak klikacie klawisz P, O, klawisz P, O, to potem klikacie N i przytrzymujecie M. Potem puszczacie M i pociąg się włączy, ale nie słychać, bo to jest lokomotywa elektryczna. Radio załączacie Ctrl R. Proszę bardzo, radio włączone. Przetwórnica. Tutaj jest przetwórnica. To X, klikacie. Słyszycie? O, działa. Sprężarka to z C. Klikacie C. I wszystko buczy, jak słyszycie. Huczy tam z tyłu. Drze się, nie wiem, czy mnie słyszycie. Teraz ja radio załączę ja na kanał trzy. No i co? Ogrzewanie pociągu. Teraz, gdzie tu jest ogrzewanie pociągu? O, jest. H, klikacie potem H. Proszę bardzo.
No i ja tu będę czekał, ale wy możecie... O, właśnie się chyba ta przetwornica wyłączyła.
Trzy osiem pięćset jeden odjazd.
O, właśnie powiedziała, że odjazd, to potem hamulec pomocniczy bierzecie tak do przodu w ten sposób. Potem klikacie odluźniać, czyli to, przytrzymujecie to, potem puszczacie, no i patrzcie, przekręcacie na jeden i jedziemy, jak widzicie. Jedziemy. Jak tak cyka, to ten zegarek tu notuje wszystko. No i patrzcie, tutaj sobie tak dogazowujecie. Kręcąc pokrętłem na myszce, to właśnie dodajecie gazu. O, i teraz opuszczacie pantograf A, czyli tutaj ja mam akurat taki przycisk, ale wy będziecie mieli taki pstyczek, aby go cofnąć. A więc pantograf A opuszczamy i jedziemy. Zwiększyć siłę pociągową potem. Ja ją zwiększę, zależy jakie wy macie przepisy. Ja tu sobie włączę. Max dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę. To my już chyba jedziemy dwadzieścia sześć i trzeba... Ja będę przestrzegał tej prędkości. A nie, jednak dwadzieścia siedem. Troszkę gazu jeszcze możemy wcisnąć. Bo kierownica to gaz, jakby co, jak ktoś nie wie. Nie no, nie słucham się tych przepisów. Ten pociąg jest jakiś useless, bo nie chcę... Czy to nasze czerwone? Chyba nie, to jest dla tej lokomotywy. Potem jak się wyświetli czuwak, czyli to będzie migać, musicie szybko kliknąć spację, bo jak jej nie klikniecie, to pociąg sam zahamuje. Tutaj jest y, klakson, to jest... Nie wiem, jak to się czyta, jakaś... A, to sypie piasek pod koła. Tu macie hamulec ręczny. Cofacie go właśnie w ten sposób tak do tyłu, aby działał. Aby był jakby ściągnięty. Czemu my zwalniamy? Zepsułem ten pociąg. Poczekajcie, wybaczcie, ale muszę zahamować i zobaczyć, co się dzieje. Zahamujmy ten pociąg. Za dużo mu wagonów dałem. Czy ten hamulec ręczny jest nieściągnięty? Nie, no jest ściągnięty, na pewno jest ściągnięty. A bo odluźniacza i ha-, pociąg hamował chyba. Dobrze, no to trzeba...
Dobrze. I zwiększamy siłę pociągową. Ponownie. Ja tu będę tak gazu naciskał pomału. Może się rozpędzimy do jakiejś dużej prędkości. Też ten zegar tak podskoczył śmiesznie. O, widzicie, biga? Klikam spację i to przestaje. O, i już mi się udało. Jezu, co to? A, widzicie, też trzeba piaskownicę. A bo to kołami chyba buksowało i dlatego. Zwiększyć siłę hamowania, bo się, się rozpędzam, ja tu nie będę teraz hamował. Bo rozpędzenie się... Ja lubię takie elektryczne pociągi. Spalinówki trochę bardziej, no bo dymią, no ale to już nieważne. Rozpędzamy się do takiej dużej prędkości. To jest polska gra, jakby co. Jest, y, nazywa się Maszyna Polski Simulator Kolei. Coś takiego. Tutaj mamy takie jakieś hamulce. Nie wiem, co to jest. Napiszcie w ogóle w komentarzach, kto jest maszynistą. Co tu? To będzie ważne. Nie wiem, co to znaczy kina. Nie wiem, nie wiem, słuchajcie. Nie wiem. Rozpędzamy się. Ten pociąg chyba nas... Ciśniemy ten gaz, pociąg wiezie nas. Co? Dobra. Ja już rymuję z tego wszystkiego. W sumie lubię rymy. Czasami jak mi się nudzi w domu, to wiersze sobie układam. I też czasami gram. Słyszeliście ten brzdęk, to właśnie limit pięć. Limit pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, my jedziemy dziewięćdziesiąt sześć. To się zgadza? Nie, my jedziemy już sto, co to pisze? My już jedziemy sto przecież. Nigdy się nie spędziłem do stówy tą lokomotywą, no ale... Poczekajcie, zgaszę to światło, to nie to. O! Teraz będziemy dobrze widzieć. No zegary sobie podświetlę. Zepsujemy tą Dobra, dobra, już gram na poważnie, jedziemy. No tutaj podświetlacie też takie zegary. Właśnie ten przycisk podświetla tutaj zegary, a ten kabinę. O, ten kabinę, ten zegarek. To ten, co podświetla zegary, zostawimy. Patrzcie, tu pisze, że max jest sto osiem kilometrów, nie, max jest pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, nie? A my jedziemy sto osiem. O nie, stacja, stacja, no kurde. Stacji. A nie, my mamy zielone. To nie nasza stacja. Dobra, zaświecę sobie tą lampę. Patrzcie, możemy też włączyć taką kamerę i widzieć, jak my pędzimy. Patrzcie, możemy... F cztery to się robi, jakby co. F cztery. I to jesteśmy my. Ekspres po prostu. To jest ekspres. I ekspres pojechał. To jest... My taką prędkość osiągamy. Dobra, zahamuję, bo zaraz się wykoleimy. O nie, dobra, dobra, dobra. Słuchajcie, ciężko się kieruje. Ale taka jest mega fajna, polecam też. Dobra. Dajmy taki słaby hamulec. Niech będzie. <laughs> Bo widzicie, nasz pociąg zwalnia. Jeszcze troszkę hamulec zaciągniemy. Już zwalniamy. Nie no, już jedziemy wolno. Limit trzydzieści już tu jest? No dobra, no. Czuwa. Dobra, bo widzę na klawiaturze, jak ten caps lock mi miga tak jakby. Jak źle wymawiam caps lock, to przepraszam. Nie wiem, jak to się... Caps lock. Coś takiego, nie, nie wiem.
Te hamulce są strasznie głośne. Co to? A, sprężarka jakaś się chyba włączyła, czy coś. Jeżeli ktoś z was jest maszynistą i robię coś źle, to bardzo was przepraszam. Coś tam tak terkocze z tyłu podejrzanie. A mam pomysł. Zrobimy tak, że może mnie nic nie słychać, to włączymy mikro. A, bo mi... Powiem wam, dlaczego w wcześniejszych odcinkach nie było mnie słychać. A zobaczymy, czy teraz będzie mnie słychać. Poczekajcie, to będzie taki eksperyment. Halo? Eksperyment się nie, nie powiódł, ok? To trudno. <laughs> To najwyżej będziecie słychać dźwięki w lokomotywie. Nie mnie. To weź. Podluźnić. Dobra, no to dajmy troszkę gazu tej lokomotywie. Nie żałujmy jej tego gazu. No i nie jedzie, jak zwykle jestem taki... Dobra. Dźwięki są strasznie głośne. Dobrze. Zerujmy go. Bo to ciśnienie jakby takie spada, wiecie? Takie ciśnienie tu spada. Możemy zapipczeć. Albo nie. Teraz wam zaprezentuję ten pociąg. Wyłączmy go. Ale czym tu się wyłącza? A tym. Wyłączamy. Możemy oczywiście opuścić pantografy. Wysiądźmy i tak wygląda ta lokomotywa. Powiem wam teraz detale, jak ona wygląda i tak dalej. A mam pomysł. Włączmy światełka z przodu. To to.
Proszę bardzo. Wszystkie światła włączone. To właśnie tak wygląda ta lokomotywa. Bardzo ładna. Mi się bardzo podoba. Patrzcie. Możemy podnieść pantografy. Patrzcie, jak to wygląda. O! P O kliknąłem i one się załączają. Teraz znów się podnoszą. No fajnie. I się opuszczają. Chyba nie będę się bawił. Pewnie pasażerowie mają zawał serca, że umarłem. A ten pan... <laughs> Czemu on wygląda jak jakaś fasolka? <laughs> On ma taką twarz spłaszczoną jakby. Ej, ładne te wagony. Patrzcie, tu są korytarze. Tutaj się wchodzi i tak dalej, i tak dalej. To mają luz. No jeżeli chodzi o grafikę, w niektórych rzeczach mogło być lepiej, naprawdę. Mogło być lepiej. Tym bardziej, wiecie, w czych? W tych ludziach. Tych ludziach wyglądają, wyglądają... Jak oglądaliście mój chyba drugi odcinek z Teardown, to chyba on wpadł do tej niszczarki. Chyba on wpadł do tej niszczarki i go zmiażdżyła, bo wygląda... No i też mogliby poprawić... No, no te klimatyzacje, tu nie ma jakichś ładnych detali, nie? Ale sama gra jest przefajna. Dobra, to jeszcze przyjdziemy kawałek i będę się z wami żegnał. To znów odpalamy. To trzeba pantografy podnieść, patrzcie. Otwieramy pantografy. O, już się załączyły. Teraz. O, już się teraz drugi załączył. No i teraz patrz. Czy wyłączyłem podpowiedzi, wybaczcie. Tą piaskarkę jakoś trzeba włączyć. Dobra, odluźniacz, to potem trzeba go załączyć chyba. Dobra, i włączamy silnik, widzowie. Znów odluźniacz? Okej. Odhamować skład. Przecież on jest odhamowany. O, ciężarek się już. Skład odhamowany. To jedziemy. Ja się sam nauczyłem, ja tego nie oglądałem, wyobraźcie sobie. Mam nadzieję, że dobrze cenicie moją pracę.
No więc będziemy się żegnać. Pa, pa. A, i mam nadzieję, że pomogłem i zostawcie subika i lajka.